I see the snakes in the grass, you stuck in the past, guess you never saw the riddle. Dang, dang. I see the, hold on. I see the, I see the snakes in the grass, watch you spit all the venom. You stuck in the past, guess you never saw the riddle. Razor sharp instrumentals, why I spit these bars, got me messing up my dental. Cold in these streets, but I'm still loving gentle. And I never rest until I ditch the rental. I got the world in the palm of my hand. I take control of that in my destiny. Disrespect me, hit the exit, please. The melody be letting me put my feelings in the perfect recipe. Even when I'm broke as hell, I'm still richer than you'll ever be. Even if the ship sinks, I'm going down with it. Even in this black dress, I'm lit like it's Christmas. Stay up in the lab, watch the crowd take witness. Watch the crowd take witness. Do you believe in counting checks? Do you believe in having the best? Every day I'm working for that. The only way to having success. No wonder why. No wonder why I'm staying so fly, so high. Land filled with women and trees. She been a devil doing dastardly deeds. Anything I want, no, she got what I need. Got a lot of heart and it's all on my sleeve. I put my heart into every bar. I ascended and became a star. Only way to live is to be who you are. Only way to live is to be who you are. Just face it. Must stay up, be complacent. Honestly, I never stand adjacent. I done stacked it up from the basement. I done ran it up, now it's stuck. Haters gonna hate just because they ain't really never felt love. Been there before, so I know.
<laughs> Wiszę. <laughs> Wiszę. Jak na razie. <laughs> Pode mną kawałek jest. Ale sobie wiszę. O tak. Ten tył jeszcze opuszczę bardziej, dowiążę do gałęzi w tamtą stronę, żeby był bardziej płaski, bo już mam nogi, oj, przy pniu drzewa. No i jestem oparty. Fajnie sobie tu można siedzieć. No ale spać na siedząco będzie ciężko, a przed nami nocka. Witam Was serdecznie. Witam Was serdecznie. Już mam nazwę, jak to nazwać. Musi mieć moją nazwę. Jest to łapka na muchy. Normalnie łapka na muchy.
<laughs> Leśna pajęczyna albo łapka na muchy. Ale to jest, kurde, rewelacja. Gdy wróciłem tutaj i chciałem zacząć dalszą część, ale się spociłem, jest gorąco, parno. Zanim zacząłem coś tu robić, to zobaczyłem w ogóle, że właściciel lasu przyszedł i wyciął parę drzew. Ściął takie wywroty. Pociął je w klocki i one tam sobie leżą. Więc coś tu się dzieje. Kurczę, aby mi tego drzewa nie ściął. <laughs> Ale obóz, byłem w obozie, obóz jest cały, wszystko jest ok, czyli najwidoczniej właścicielowi jeszcze nie przeszkadza. Jeszcze. Łapka na muchy. Gdy wszedłem tutaj na drzewo, zobaczyłem, że po ostatniej wichurze, które obok złamało brzozę, która poleciała też na takiego buka, na którego pokazywałem wam, że chciałbym go wybrać jako kolejne miejsce do zrobienia właśnie tej pajęczyny, tej łapki. I okazało się, że no i tam na tamtą upadła ta brzoza i złamała. Tutaj brzoza, kurde, sięgła, bo ona leży tutaj na wprost i myślałem, że ona po prostu minęła to drzewo, a tutaj na górze wiatr złamał główną gałąź, na pewno widzicie już zdjęcie, główną gałąź, do której były przywiązane te wszystkie moje liny. Dodatkowo, gdy schodziłem ostatnio, gdy tutaj robiłem, mam takie pasy do zaciągania transportowe i jeszcze tą główną gałąź przypiąłem do pnia drzewa właśnie tymi pasami. Gdy przyszedłem, te pasy były poluźnione. Byłem w szoku, jak one się mogły poluźnić. A patrzę, ta główna gałąź, do której są te pasy zamontowane, jest złamana. Teraz już widzę, że to ta brzoza lecąc uderzyła w tę gałąź i ona pękła. Gdyby nie ten pas mój, który był zamontowany, ta gałąź ułamałaby się przy samym pniu, wtedy pozrywałaby mi te, bo nie zerwała może by tych lin, ale by to z tymi linami wszystko poszło na dół. Bo właśnie do tej gałęzi były liny powiązane. Odwiązałem je i przyniosłem się 1,5 metra wyżej. Z tego względu, że tam jedna gałąź od drugiej jest o metr różnicy. No tu mamy taką różnicę. W końcu w pewnym momencie one się schodzą, że są na jednej wysokości. Kurczę, wiszę sobie nad tym. Muszę to wyprostować, muszę to odwiązać ponownie wszystko, położyć to i dowiązać dalej do tych, żeby to było płaskie. Może za mało to naciągłem, no tak nawet myślę, że chyba za słabo to naciągłem, bo fajnie jakby to było napięte i by to było na jednej płaszczyźnie, że jak się na to kładę, to nie zapadam się jak w hamaku, bo wiecie, nie lubię hamaków, że to była bardziej taka platforma.
No ale tak jest bezpiecznie spać, no nie wypadnę w żaden sposób. Platformy, no i to mogę spaść. Znaczy to i tak się na pewno podda, to i tak się podda. Ale chyba tak zrobię, że ja to jeszcze odwiążę całą tę stronę i położę ją, a naciągnę bardziej w tę stronę. Tak, chyba tak zrobię. No jak zaraz jeszcze parę przeróbek przede mną, ale jest super, jest świetnie. Leżę sobie wygodnie. Muszę to przerobić, no bo już chcę przyjść na nockę. Nie wiem, teraz jutro mają być opady deszczu i tak dalej, i tak dalej. Za to, gdy to na pewno teraz nocki nie zrobię. Może następnym razem. Na pewno wy ją będziecie mieli. Czy w następnym tygodniu? Czy w następnym odcinku? Tego nie wiem. W następnym odcinku na pewno będzie praca w słowiańskiej chacie, ponieważ właśnie jutro ma padać, więc chcę przyjechać i robić wewnątrz, zrobić otwory wylotowe, zamontować taką siatkę, mam troszkę więcej, to piłkarska z bramki. <clears throat> Dosyć wytrzymała. I mam jeszcze, zostało mi jej, więc jeszcze pomyślałem, żeby właśnie na tym na moim łożu, gdzie tylko te pasy są, jeszcze dodatkowo tą siatkę taką też naciągnąć ją i zamontować. <clears throat> Na pewno będzie wygodniej. Na pewno będzie wygodniej, także jeszcze ją tam wykorzystam, no bo do czego innego mógłbym ją wykorzystać? Chyba że do zrobienia przejścia na kolejne drzewo. Z tym później, jak coś to się dokupi. No i jeszcze tam parę rzeczy chcę porobić w słowiańskiej chacie, także te otwory wylotowe, wlotowe większe, żeby tam cyrkulacja powietrza była, żeby tam nie kisło w środku, no bo jest wilgoć, jest wilgoć i są ślimaki. Cóż jeszcze? No nic, fajnie, cieszę się, że siedzę sobie na drzewie. Jeszcze biorę się, jeszcze trochę to przebuduję, rozwiążę tę stronę i przerobię ją. Gdy ją przerobię, naciągnę bardziej, a tył bardziej jeszcze położę, żeby tu było więcej przestrzeni, żeby się można było spokojnie wyprostować. To z tyłu za mną będzie można sobie już jesienią, zimą, wiosną obserwować zwierzynę chodzącą z tyłu po polu. Teraz te pole jest prawie niewidoczne, poza tym jest tam potężna kukurydza, więc tak nic nie widać, co tam chodzi. A tak będzie widać z tej tutaj platformy, z tej mojej łapki na muchy. Kurde, jakie to jest wygodne, ale to jest świetne. No to naprawdę, ja tutaj śpię. No, nie mogę się doczekać tej nocki. Nade mną jest, wprost nade mną jest gałąź, no właśnie do której te liny są przywiązane, dosyć spora i gruba. I do tej gałęzi, na tą gałęzią będzie puszczony w taki sposób właśnie nad gałęzią tutaj u mnie za boki, za te gałęzie dwie będzie wypuszczony tarp, gdy będę spał.
Spowoduje to, zrobi mi to schronienie, zadaszenie przed tym, aby no, na przykład jakiegoś deszczu nie będzie mi tu nic, no nie zmoknę. No nie wiem, jakieś gałęzie, patyki lecieć, jakieś robaki czy cokolwiek, no to nie spadną na mnie, bo spadną sobie na tarp i z tarpa zsuną się na dół. Świetnie będzie, ale najpierw jeszcze muszę przerobić tarpa, już będę montował dopiero wtedy, gdy przyjdę na nockę. Teraz tylko to jeszcze ponaciągam. I to wszystko. Taki odcinek. No niby krótki, niby długi, ale roboty trochę zrobione. I już mi się podoba. Ale jak jeszcze to poprawię i bardziej to naciągnę, i to położę, to już będzie całkowicie rewelacja. Także biorę się, a wami się żegnam. Widzimy się w następnym odcinku, już jakimkolwiek. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. <laughs> Na razie, cześć. Rewelacja.